Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kick Off. Pewnie zastanawiacie się, co on taki uśmiechnięty. Z dwóch powodów. Po pierwsze, bardzo ładna pogoda za oknem. Po drugie, mówię stanowcze dość, dość krytyce polskiego futbolu. Przynajmniej w tym odcinku. A tak serio mówiąc, ostatnio sobie troszkę ponarzekałem na polską piłkę, spłakałem się na nią tutaj i w sumie razem z Wami w komentarzach, bo jak zobaczyłem, co tam się dzieje pod tymi filmikami, to właściwie doszedłem do wniosku, że jesteśmy taką grupą ludzi, która się we wszystkim ze sobą zgadza, tylko nie za bardzo wie, co z tym zrobić, bo zarówno ja, jak i Wy mamy na to niewielki wpływ. Myślę sobie, że wpływ na to mogą mieć nadchodzące wybory, ale nigdy nie wiadomo, czy jednego prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, bo o takich wyborach mówię, już nie myślcie sobie, że o innych, zastąpi inny prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, to znaczy może zastąpić inny, ale czy zastąpi lepszy? No bo mnie się na przykład wydawało, że już takich ciemnych wieków nie doczekamy, jak były na przykład za Grzegorza Laty, a wydaje mi się, że teraz jest gorzej, czego truskawką na torcie, jak mawiał klasyk, a tak naprawdę powinno się mówić wisienką, wisienką na torcie, był ten nieszczęsny superpuchar na Narodowym, Stadion Narodowy, świątynia polskiej piłki, arena meczów reprezentacji, świecąca pustkami, no strasznie to po prostu wyglądało i, i żal było na to patrzeć, ale ja nie o tym, bo w międzyczasie dość daleko stąd, dość daleko od Polski, od Warszawy, w której mieszkam, odbywał się taki mecz, w którym zmierzyły się Atletico z Barceloną. Moje oczy, musicie mi to wybaczyć, dużo mocniej skręcały w kierunku starcia derbowego pomiędzy Liverpoolem a Evertonem, no bo oczywiście derby Merseyside to jest coś, co, coś, co mnie grzeje, ale w, zerkałem od czasu do czasu na mecz pomiędzy Atletico i Barceloną i jest tam jeden gość, który stoi między słupkami, nazywa się Wojtek Szczęsny, jest Polakiem, gra oczywiście w Barcelonie i dziewiętnastego meczu z nim Barcelona w składzie, jakaś dziwna konstrukcja. Barcelona nie przegrała z Wojciechem Szczęsnym w bramce po raz dziewiętnasty. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że występów było dziewiętnaście. Wojciech Szczęsny to jest postać, o której już dawno chciałem Wam powiedzieć tak w osobisty sposób, bo nagrywałem na kanał Zero Vloga, kiedy on się żegnał z karierą, kiedy przechodził na leżak i w piłce klubowej, i w piłce reprezentacyjnej. Natomiast no, mam nieustającą sympatię pod adresem tego chłopaka i dzisiaj rano, będąc na spacerze z psem, wrzuciłem na swój profil facebookowy. Bardzo serdecznie Was zapraszam do obserwowania tego profilu, bo tam dużo wrzutek właśnie tego typu wjeżdża. Wrzuciłem taki post o Wojtku Szczęsnym, taki zupełnie luźny, że Wojtek mi się kojarzy z takim gościem, który jest synem koleżanki twojej starej, czyli Nie uczy się do egzaminu, a zdał. Najlepszy z W F u, ale też wyhaczy piątkę czy czwórkę z matematyki. Właściwie wszystko mu wychodzi. Pojedzie na wycieczkę szkolną, wszystkie najfajniejsze dziewczyny chcą siedzieć obok niego. Nauczycielki poczęstują go papierosem, tak żeby nikt nie widział na tej wycieczce. I tak dalej, i tak dalej. No więc Wojtek Szczęsny z pozoru oczywiście wygląda na takiego gościa, któremu wszystko bardzo łatwo przychodzi, ale tak nie do końca jest, bo my go kojarzymy z tym, że był na leżaku, leżał sobie na plaży, pykał fajeczkę i nagle co zrobił? Wrócił do wielkiej piłki, przyszedł do jednego z największych klubów na świecie, czyli do Barcelony. Nie dość, że ta Barcelona pięknie gra w piłkę, no to on stał się jakąś postacią już kultową w tej Barcelonie, stał się takim kandydatem do większych opowieści w uliczkach Barcelony, kiedy już skończy tę karierę naprawdę. Ale warunek, wydaje mi się, jest jeden. Barcelona musi coś z nim wygrać, coś z nim podnieść. To nie jest takie proste, że nic nie wygrają, a są w grze o wszystko. Właściwie Barcelona już nie ma nieważnych meczów do końca sezonu i ten Wojtek Szczęsny też będzie taką kultową postacią. Kultowe postaci zazwyczaj coś, coś wygrywają, więc ja, ja ten pościg wrzuciłem. Jaka tam się rozpętała dyskusja? Okazało się, że sporo osób jednak zakodowało sobie, zanotowało to, że no Wojtek Szczęsny przynosi nam dużo, dużo radości. Wiemy, że są trudne czasy. Ja w piłce nożnej staram się szukać takiej ucieczki do dobrej informacji. Po pierwsze, bo wiemy, że różnego rodzaju zawirowania, złe rzeczy ogólnie z całego świata, nie mówię, że tylko z polityki, ale też wydarzeniowo bombardują nas każdego dnia. I mam wrażenie, że ten Wojtek Szczęsny stał się, informacje o nim, jakieś takie pozytywne cytaty z niego stały się taką dla nas wszystkich odtrutką dnia codziennego. Więc e, pewna pani napisała mi na Facebooku, że ma wrażenie, że on już wyskakuje z lodówki, a ja jej odpisałem, że wolę, żeby wyskakiwał mi Wojtek Szczęsny z lodówki niż e, politycy, bo naprawdę e, wolę. Zatem Wojciech Szczęsny e, może mieć teraz tylko jeden problem, że do zdrowia wraca ter Stegen, którego Szczęsny w Barcelonie zastąpił. Ale jak się okazuje, Wojtek nie ma z tym problemu, bo powiedział w wywiadzie pomeczowym, że właściwie to on nie ma problemu z tym, jeśli ter Stegen go zastąpi. Chociaż ja Wojtkowi w tej kwestii absolutnie nie wierzę. Poznałem Wojtka jako bardzo mm, młodego gościa, ale z opowieści. Z opowieści jego taty, czyli Maćka Szczęsnego, który pracował ze mną w takiej gazecie Nowy Dzień. Nie pamiętacie jej na pewno, bo ona utrzymała się na rynku dużo krócej niż Wojtek Szczęsny między słupkami Barcelony, kiedy już udało mu się stamtąd wyautować Penię. No i jak to wyglądało? Maciek Szczęsny, który po wspaniałej karierze piłkarskiej, reprezentacja Polski, Mistrzostwa Polski z różnymi dużymi klubami, Był fotoreporterem u nas w gazecie. Jeździł na przykład na skoki narciarskie i fotografował Adama Małysza. Na serio tak było, być może ktoś tego nie pamięta lub nie wie w ogóle, no to ja Wam mogę powiedzieć, że tak właśnie sytuacja wyglądała. No i pewnego dnia ten Maciek w-, przyjeżdża do redakcji i mówi, yy, no sorry, tam jak macie coś do mnie teraz, jakieś zapotrzebowanie, to, to ja już jestem, no bo byłem na lotnisku. A to był jakiś wieczór, tam powiedzmy poniedziałek wieczorem. Ja mówię, no dobra, a po co byłeś na lotnisku? A byłem zawieźć syna, bo, bo leci do Londynu. Ja mówię, a to na jakąś wycieczkę, no bo ileż ten Wojtek miał wtedy lat, chyba szesnaście. A, i Maciek mówi, nie, nie, do Arsenalu. No i my tak patrzymy na niego, ale to Maciek, serio nie uznałeś, że to jest ciekawe z naszego punktu <laughs> widzenia dla gazety, że twój syn będzie grał w Arsenalu? No nie, nie uznałem. No i to był właśnie cały Maciek, ta anegdota go bardzo dobrze oddaje. I przyznam Wam szczerze, że jakoś tak się moje dziennikarskie losy uderzy-, uderzyły, ułożyły, że się nigdy nie zderzyłem z tym Wojtkiem, że mm, nigdy nie robiłem z nim rozmowy żadnej, że gdzieś się rozmijaliśmy po drodze. Oczywiście były jakieś w mixzonach rozmówki krótkie na kadrze, ale kiedyś po meczu reprezentacji, czy podczas zgrupowania reprezentacji Polski w Warszawie, zrobiłem z nim taki duży wywiad o Arsenalu, kiedy on już bronił we Włoszech. I pierwszy raz wtedy ze sobą gadaliśmy. To, co mnie uderzyło, to fakt, że rozmawiało nam się tak, jakbyśmy się znali od dwudziestu lat, od tej opowieści Maćka o nim. Więc to było bardzo miłe i rozmawialiśmy sobie, nie wiem, pół godziny czy czterdzieści parę minut na temat właśnie Arsenalu. Zobaczyłem, jak ten chłopak faktycznie nosi w sercu Arsenal, jak dużo pamięta szczegółów, jak przyjemnie rozmawia się z nim o piłce, jakie ma inne spostrzeżenia niż wszyscy i jaki ma przede wszystkim niesamowity luz. Tę rozmowę możecie sobie obejrzeć, ona jest na kanale YouTube'owym Przeglądu Sportowego. To było w cyklu, który wtedy dość dobrze mi żarł, czyli English Breakfast Extra. Wojtek opowiadał tam o swoim, o swojej przygodzie w Brentford, o swoich przygodach w Arsenalu. No naprawdę to był dla mnie mega przyjemnie spędzony czas. I od tamtej pory patrzę na niego zupełnie inaczej, bo on mnie po prostu kupił swoją naturalnością. Czasami jest tak, że dziennikarz ma dość tych sztampowych wszystkich formułek, regułek, tych, tych takich przepranych przez systemy P R-owe piłkarzy i nie chce gadać z kolejnym takim zawodnikiem, bo to jest dla niego bardzo trudne, bo nie ma później co z tej rozmowy wycisnąć na łamy, czy na portal, czy, czy do gazety, czy na kanał YouTube'owy, do telewizji, whatever. A tutaj dostałem gościa, który mówi ciekawie, nie boi się mówić, nie mówi w sumie jakichś skandalicznych rzeczy, skandalizujących, ale mówi po prostu szczerze to, co myśli. Wojtek jest dokładnie taki, bo obejrzałem niedawno jakąś rozmówkę z nim w Mixzonie z Tomkiem Ćwiąkałą, kiedy rozmawiał po meczu Ligi Mistrzów. Jest dokładnie cały czas taki sam. On nikogo nie udaje. Więc mam wrażenie, że on wszedł do tej szatni, nikogo nie udawał, tu zapalił papierosa, tu obronił parę strzałów na treningu. No i dzisiaj przyjemny ból głowy ma Hansi Flick, bo wraca do zdrowia jego rodak. No jeden z najlepszych bramkarzy na świecie, Ter Stegen, ikona zresztą Barcelony, Co do tego nie mamy wątpliwości, ale Wojtek na razie świetnie to rozgrywa. Okej, jeśli trener będzie chciał, żeby wrócił, no to ja usiądę na ławce rezerwowych. Ale dzisiaj posadzić Wojtka na ławce rezerwowych byłoby sporym faux pas. Myślę, że byłoby też um, czymś bardzo nie fair w stosunku do Wojtka, bo drużyna z nim czuje się dobrze. Jest talizmanem tej drużyny, tak jak powiedziałem, dziewiętnaście meczów, dziewiętnaście bez porażki. I też mm, mam wrażenie, że on się z każdym meczem uczy coraz lepiej tej, tej gry Barcelony, że samo to, że on jest w tyłach, daje tej drużynie takiej pewności siebie, że zaczęły się już takie w przestrzeni publicznej pojawiać pytania, a czego takiego mu brakuje względem Ter Stegena? Więc może być jeszcze bardzo ciekawie. Wiadomo było, że jak Ter Stegen wróci do zdrowia, no to ta pozycja mu należna w jakiś sposób powinna na niego czekać. Myślę, że nikt w Barcelonie nie spodziewał się, że Barcelona tak dobrze będzie z Wojtkiem wyglądać. Na dodatek to może być wciąż, cały czas się na to zanosi, tłusty sezon dla Barcelony, ale wiemy, że takie zapowiedzi różnie się kończą i może to też być sezon, w którym Barcelona nic nie ugra, co byłoby lekkim szokiem jednak dla wszystkich. Więc oczywiście ja bym chciał cały czas, żebyśmy pamiętali, że w tym luzie Wojtka, w pomeczowych wypowiedziach, w tym jak on się spisuje w meczach i na treningach, jednak tam z tyłu, pod spodem jest wielki profesjonalista, facet, który zna się na swojej robocie, facet, no, który naprawdę liznął potężnej piłki w Premier League, w Serie A i właściwie dostała Barcelona gotowy piłkarski produkt. To był no-brainer, jak to się ładnie mówi. To było, to był pewniaczek, że Wojciech Szczęsny będzie dobrze bronił. Natomiast wydaje mi się, że nikt się nie spodziewał, że ta jego gra i ten wpływ jego na zespół, bo właśnie ja bym nie nazwał tego grą, nazwałbym to wpływem na drużynę. Ten wpływ jego na drużynę będzie aż tak e, potężny. Mam przed sobą wypowiedzi Wojtka, to była rozmowa z Mają Strzelczyk. To klub najpiękniej grający w piłkę spośród tych, w których byłem i to akurat prawda, ciężko tutaj polemizować. Momentami może Arsenal taki w prime, w którym był Wojtek, potrafił zrobić akcje, które ocierały się o to, co robi dzisiaj Barcelona i myślę, że nikt nie będzie na mnie wieszał psów za takie stwierdzenie. Całkiem przyjemnie się tak gra, ja mam tylko nic nie zepsuć. Dziś chyba nie było strzałów na bramkę poza tymi ze spalonego. To prawda, przyjemna robota, polecam na przyszłość wszystkim Polakom. Wojtek zawsze rzuci jakiś żart, ale pod tym żartem jest też ciekawa rzecz, takie może nie tyle deprecjonowanie siebie, ale takie niestawianie siebie na pomniku, na piedestale, nie budowanie sobie pomnika. Ja tu tylko stoję, oni grają, nic nie miałem do roboty.
Znam wielu bramkarzy, którzy powiedzieliby, no trzeba było tutaj wykonać pracę, pełną koncentracji, zarządzanie meczem. Nic takiego się nie pojawiło. Pojawiło się za to w hiszpańskich, głównie w katalońskich mediach, że Wojtek faktycznie daje spokój tej drużynie, że co ma wyłapać w powietrzu, to wyłapie, że tam, gdzie trzeba zagrać krótką piłkę, zagra krótką, tam, gdzie trzeba zagrać długą piłkę, zagra, zagra długą. To też jest dla niego duża lekcja, bo w takim wieku, już ciągnięty z emerytury, musi troszkę uczy-, nauczyć się innego futbolu. Sam to, sam to przyznawał po meczach. Dobrze wyglądamy fizycznie, ale ja tam tylko stoję. To jest dalsza część wypowiedzi. Myślę, że dużą rolę poza przygotowaniem fizycznym odgrywa to, że większość meczu jesteśmy przy piłce. Kiedy w końcówce trzeba się wznieść na wyżyny, my jesteśmy dalej na świeżości. Dużo łatwiej tę energię zachować. To mi się podoba u Wojtka, że on nie stosuje tej nowomowy, nie mówi o tych półprzestrzeniach, o jakichś takich tych dziwnych wszystkich potworkach ze szkoły trenerów. On po prostu opowiada o piłce tak, jak opowiada kumpel kumplowi przy piwie. I to mi się bardzo u Wojtka podoba. I teraz o Ter Stegenie. Będziemy mogli nazywać go pełnoprawnym rywalem do gry w bramce. Wygląda dobrze, jest zdrowy i to jest najważniejsze. Ja bardzo chętnie powiem, że absolutnie nie będę miał problemu, jeśli wróci i to miejsce sobie weźmie. Chcę pomagać zespołowi, ale jeśli trener zdecyduje, że kapitan wraca i broni, to dla mnie jest to sytuacja zrozumiała. Scenariusze kreślone przez hiszpańskich dziennikarzy są różne. Ten taki główny nurt mówi o tym, że Wojtek do końca tego sezonu zachowa miejsce między słupkami, no bo po prostu głupio, żeby je stracił. A od, od początku nowego sezonu Ter Stegen zacznie to miejsce powoli odzyskiwać i pewnie koło października, listopada je odzyska. To głupio brzmi stopniowe wprowadzanie Ter Stegena, natomiast Ter Stegen myślę, że też oglądając to, co Wojtek robił, no pomyślał sobie, kurczę, mam problem naprawdę, bo przyszedł tutaj gość, który nie jest jakimś e, ogórkiem, no zresztą taki do Barcelony nie mógł przyjść, ale wiecie, przyszedł taki gość, którego nie będzie łatwo ze względu całej tej aury, którą wytwarza, poświęcić na moją korzyść i mimo tego, że trener jest moim rodakiem, to wcale nie będę miał, wcale nie będę miał tak łatwo. Mam wrażenie, że, że Wojtek czuje się spokojnie między słupkami, że i coraz lepiej wygląda ta, lepiej, coraz lepiej wygląda jego gra nogami. No jest pewny, zawsze to był bramkarz, który fantastycznie bronił na, na refleks, fantastyczny zasięg ramion, więc on też do tych dośrodkowań bez problemu wychodzi. Podobało mi się takie jedno określenie, próbuję je teraz znaleźć, próbuję mieć taką pułap, próbuję mieć taką po, podzielność uwagi, żeby tutaj Was zagadać trochę, a tutaj, a tutaj sobie przewinąć. Nie przygotowałem sobie dobrze tych notatek, za duży rozstrzał.
Kataloński dziennik Sport przyznał Polakowi notę siedem, to za ten mecz z Atletico, mecz wielki z Realem Madryt w finale Pucharu Hiszpanii dwudziestego szóstego kwietnia. W skali od jednego do dziesięciu określił rolę Szczęsnego mianem espectador, czyli widza, zaznaczając, że przez większą część meczu miał niewiele pracy, bo Atletico rzadko zagrażało jego bramce. Bycie widzem i granie dobrego meczu to są bardzo trudne rzeczy. Każdy bramkarz o tym powie. Myślę, że Wojtek z tym swoim naturalnym luzem, z tym takim, no powiedziałbym, organicznym wkomponowaniem się w zespół, on tej drużynie bardzo dużo daje właśnie pod tym względem. Marca podkreśla pewność we wszystkich interwencjach Szczęsnego. Jestem ciekaw Waszej opinii, jak dalej potoczą się losy Wojtka Szczęsnego, czy ter Stegen będzie musiał mocno się napocić, żeby odzyskać miejsce między słupkami, czy ono jest mu należne, Wojtek ustąpi i będzie sobie spokojnie to oglądał z ławki. W każdym razie jesteśmy świadkami fantastycznej, fenomenalnej historii z udziałem Polaka i mnie to bardzo cieszy. A na, doda- na dodatek świeci słońce, przynajmniej tak jest w Warszawie, nie wiem jak w waszych miastach, więc to mnie podwójnie cieszy, a jeszcze bardziej się ucieszę, jak podniesiecie kciuka w górę i zasubskrybujecie mój kanał i będziecie oglądać tutaj filmy i zostawicie kciuka w górę pod tym filmem. O, i zasubskrybujecie kanał, tak powinno być. Więc Wojtek Szczęsny jest szefem totalnym. To jest moje motto na dzisiaj. To mówię ja, Przemysław Rudzki, a teraz się odmeldowuję. Cześć, strzała.